Wyobraźmy sobie rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Polska wchodzi w nową erę lotnictwa wojskowego, prezentując światu najnowszy myśliwiec wielozadaniowy piątej generacji, Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć. To nie tylko symbol narodowej dumy i niezależności technologicznej, ale także krok w przyszłość, który stawia siły powietrzne R P w gronie najbardziej zaawansowanych armii świata. Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć jest odpowiedzią na rosnące zagrożenia w Europie i na świecie, a jednocześnie wyraźnym sygnałem, że Polska stawia na własne zdolności obronne i innowacyjność przemysłu zbrojeniowego. Nowa maszyna powstawała przez wiele lat w ścisłej współpracy z polskimi uczelniami technicznymi, przemysłem lotniczym oraz partnerami z Europy. Każdy element, od awioniki po systemy uzbrojenia, został zaprojektowany tak, aby sprostać wymaganiom współczesnego pola walki. Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć charakteryzuje się konstrukcją stealth, dzięki czemu jest praktycznie niewidzialny dla radarów starszej generacji. Zastosowano materiały kompozytowe, które redukują jego sygnaturę radarową i cieplną. Samolot posiada także nowoczesne systemy aktywnego zakłócania, które potrafią oszukać nawet najbardziej zaawansowane systemy obrony powietrznej przeciwnika. Pod względem osiągów Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć dorównuje, a w niektórych aspektach nawet przewyższa konkurencyjne maszyny, takie jak amerykański F trzydzieści pięć czy rosyjski S U pięćdziesiąt siedem. Nowoczesne silniki pozwalają mu osiągać prędkości ponad dwa machów oraz wykonywać loty supercruise, czyli utrzymywać naddźwiękową prędkość bez użycia dopalacza. To oznacza nie tylko większą oszczędność paliwa, ale też mniejszą widoczność dla przeciwnika. Dodatkowo samolot został przystosowany do działania w trudnych warunkach pogodowych i na krótkich pasach startowych, co czyni go wyjątkowo elastycznym w działaniach operacyjnych. Awionika Orła dwa tysiące dwadzieścia sześć to prawdziwy majstersztyk inżynierii. Pilot ma do dyspozycji zintegrowany system hełmowy, który wyświetla wszystkie najważniejsze dane w polu widzenia, eliminując konieczność patrzenia na tradycyjne zegary i wskaźniki. Dzięki temu reakcje są szybsze, a świadomość sytuacyjna znacznie większa. Samolot jest również przygotowany do pracy w pełni zintegrowanej sieci bojowej. Każdy orzeł może wymieniać informacje z innymi maszynami, dronami i jednostkami naziemnymi w czasie rzeczywistym. To sprawia, że nie jest tylko samotnym myśliwcem, ale elementem większego ekosystemu nowoczesnej wojny. W kwestii uzbrojenia Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć to prawdziwy drapieżnik. Jego wewnętrzne komory uzbrojenia pozwalają na przenoszenie rakiet powietrze-powietrze dalekiego i średniego zasięgu, a także precyzyjnych bomb kierowanych. Dzięki temu samolot zachowuje swoje właściwości stealth nawet w pełnym uzbrojeniu. Gdy sytuacja tego wymaga, możliwe jest także podwieszenie dodatkowego uzbrojenia pod skrzydłami, co zwiększa jego zdolności uderzeniowe kosztem większej widoczności. Nowoczesne systemy celownicze umożliwiają rażenie celów naziemnych i powietrznych z niespotykaną dotąd precyzją. Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć został stworzony z myślą nie tylko o walce powietrznej, ale także o misjach wsparcia, rozpoznania i neutralizacji obrony przeciwlotniczej przeciwnika.
Dzięki zaawansowanym czujnikom elektrooptycznym i radarom A E S A samolot może pełnić rolę oczów i uszu całej armii, przekazując informacje w czasie rzeczywistym do sztabu dowodzenia. To sprawia, że staje się nie tylko maszyną bojową, ale także narzędziem strategicznego rozpoznania i dowodzenia. Kokpit Orła dwa tysiące dwadzieścia sześć został zaprojektowany z myślą o ergonomii i maksymalnym komforcie pilota. Układ sterowania typu fly-by-wire wspomagany jest przez sztuczną inteligencję, która analizuje sytuację w czasie rzeczywistym i proponuje pilotowi najlepsze rozwiązania taktyczne. Dzięki temu pilot może skupić się na prowadzeniu misji, a nie na walce z przeciążeniami czy skomplikowaną obsługą systemów. To połączenie człowieka i maszyny daje przewagę, której próżno szukać w starszych konstrukcjach. Nie można zapominać również o aspekcie symbolicznym. Nazwa orzeł nie jest przypadkowa, orzeł od wieków jest symbolem siły, wolności i niezależności w polskiej tradycji. Wybór tej nazwy dla najnowocześniejszego polskiego myśliwca to jasny sygnał, że Polska nie tylko buduje swoją siłę militarną, ale też pielęgnuje tradycję i tożsamość narodową. Reakcja świata na premierę Orła dwa tysiące dwadzieścia sześć była natychmiastowa. Eksperci wojskowi zwracają uwagę, że Polska dołączyła do elitarnego grona państw, które posiadają zdolność projektowania i budowy myśliwców piątej generacji. To ogromny skok technologiczny i dowód na to, że kraj może nie tylko kupować technologie od innych, ale też samodzielnie tworzyć innowacyjne rozwiązania. Dla sojuszników w NATO Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć to dodatkowa gwarancja bezpieczeństwa, a dla potencjalnych przeciwników ostrzeżenie, że Polska potrafi sama zadbać o swoje niebo. Patrząc w przyszłość, Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć ma szansę stać się podstawą nowej rodziny maszyn bojowych. Już teraz mówi się o planach wersji morskiej, dostosowanej do operowania z lotniskowców, a także o wariantach bezzałogowych, które mogłyby współpracować z pilotowanymi samolotami w ramach tak zwanych lojalnych skrzydłowych. To otwiera zupełnie nowe możliwości i wpisuje się w globalny trend integracji systemów załogowych i bezzałogowych. Orzeł dwa tysiące dwadzieścia sześć to nie tylko samolot. To wizja przyszłości polskiego lotnictwa wojskowego, dowód innowacyjności i determinacji, a także symbol narodowej dumy. To odpowiedź na współczesne wyzwania i narzędzie, które pozwoli Polsce patrzeć w przyszłość z poczuciem bezpieczeństwa. Dla widzów i pasjonatów techniki wojskowej to także fascynująca historia o tym, jak marzenia stają się rzeczywistością.